Come on. Ooh, baby, I don't know why, but somehow I always seem to get tangled up in my pride. Ooh, baby, we're not that blind. Deep down inside, you know this love's worth one more try. Don't push it all aside, 'cause I wanna be good for you. I didn't mean to be bad, but darling, I'm still the best that you ever had. Just give me a chance to let me show you how much I wanna give you my love.
Nie mieliśmy odwagi zaproponować panu profesorowi tutaj wystawienia swoich prac w prowizorycznej galerii, bo taka była ta poprzednia. Teraz mamy tą docelową, no i na odwagę żeśmy się, że tak powiem, no, zdobyli i zaprosiliśmy. Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia.
Właściwie doceniam to, panie prezydencie.
Tak, <clears throat> drodzy Państwo, mówiła Pani tutaj kierowniczka galerii o siedmioleciu galerii, natomiast my trochę innymi kategoriami podchodzimy do tego, mianowicie ta poprzednia galeria prowizoryczna została utworzona w milenium na, dwa tysiące, na rok dwutysięczny, stąd M M. Natomiast ta właściwa teraz powstaje w roku siedemset pięćdziesięciolecia miasta Chorzowa, <laughs> to są takie mocniejsze liczby i bardzo się cieszymy, bo to jest właściwie początek naszego roku jubileuszowego. Natomiast kończyć będziemy ten rok, mam nadzieję, oddaniem całego budynku do użytku i przywrócenia go środowiskom kultury w naszym mieście. Dwa słowa jeszcze o tym budynku, bo pewnie większość z Państwa wie, że on był budowany ze składek społeczeństwa polskiego w czasach, w których w Królewskiej Hucie połowa było mieszkańców, w Królewskiej Hucie połowa to byli Niemcy, połowa Polacy i y, społeczeństwo polskie zbierało na ten, na ten dom kultury po to, żeby pokazać taką swoją tą siłę i, i jednocześnie swoje miejsce w mieście. I teraz proszę zauważyć, już koło się zatoczyło, bo, bo my ten budynek realizujemy tak naprawdę w pewnym sensie także części ze składek Niemców, którzy są płatnikami netto do budżetu Unii Europejskiej, a my to realizujemy w dużej mierze ze środków Unii Europejskiej. Cieszę się, że po wielu latach udaje się ten budynek doprowadzić do, znaczy wrócić go środowiskom kultury, natomiast dzisiaj bardzo się cieszę, że właśnie na otwarcie tej galerii pan profesor zdecydował się wystawić swoje prace. Życzę wszystkim wspaniałych doznań i za chwileczkę będziemy wspólnie z kolegą otwierać galerię tak symbolicznie.
Panie profesorze, no napisano kiedyś w Ewangelii, nie masz proroka we własnym kraju, można powiedzieć najtrudniejszy pierwszy krok. Myślę, że za tym krokiem pójdą następne, panie profesorze, nie upadajmy na duchu, nie, na pewno to nie jest pana ostatnia wystawa i myślę, że już cieszymy się na następne doznania twórcze, także wszystkiego dobrego.
To jest pierwsza w Chorzowie, ale nie ostatnia.
No, zgódźmy się z tym. Także to...
Proszę, tak, tak, tak.
Zapraszamy do toastu.
Why can't I climb your walls and find somewhere to hide? Can I knock down your door and drag myself inside? I light your candles and baby, maybe I light your light. I wanna feel the breathless end that you come to every night. This ever-changing love is pushing me too far. I feel the need to reach you right now wherever you are. These empty arms are getting stronger every day. Believe me, baby.
Długo trwał remont i przygotowania do otwarcia, tym bardziej jest to w takim razie wielki sukces.
Znaczy, galeria nie jest odremontowana. My przenieśliśmy się z pomieszczeń, które poprzednio zajmowaliśmy i no, czekaliśmy na tą chwilę siedem lat, ale powiedzmy sobie, że samo przeniesienie galerii trwało zaledwie miesiąc. Mieliśmy tylko miesiąc przerwy w naszym programie wystawienniczym, więc myślę, że to jest najważniejszym sukcesem, że to całe przedsięwzięcie, ten cały remont odbył się kosztem tylko jednej wystawy.
Na tą premierową wystawę, wernisaż w tej już siedzibie został zaproszony profesor Szmatloch. Co to jest za wernisaż i co to za artysta?
Artysta jest niewątpliwie światowej klasy. Pan profesor mieszka w Chorzowie, a jest człowiekiem bardzo skromnym, niepozornym, tak samo jak pozornie, niepozorne są jego grafiki, natomiast tak wspaniałe warsztatowo są, że naprawdę jest to jeden z niewielu tak cenionych grafików polskich. Następna wystawa jest wystawa malarstwa pana Maciuszkiewicza, ale naszą najważniejszą wystawą w roku, tak jak do tej pory, jest wystawa czerwcowa. W tym roku naprawdę prawdziwy rarytas, malarstwo Piotra Potworowskiego.